Bo mi gówniarz k***a rozdupca całą budowę!
Co jest? <laughs> A co on robi panu?
A nie, nic. Po prostu, wiesz, wziął jakąś k***a betoniarkę i rozjeżdża mi pracowników. I worki z cementem.
Zaraz będę, panie Alberto.
Dobrze.
Dziękuję.
No, cześć.
<laughs> Co jest grane? Jest szmaty, dlaczego? Ej, on kłamie w żywe oczy, ten dzieciak. Dobra, muszę te faktury wypisać. Ja pierdzielę. Dobrze, ile ta faktura była? Chodźcie o te faktury. O, idzie, widzę, że pan się uspokoił wreszcie. Fajnie, fajnie.
Tak, odkąd zacząłem brać kursy e-learningu na spokój, stałem się oazą spokoju. Jestem, można powiedzieć, pociągiem wiozących p***nych tybetańskich mnichów w p***nych 1000 wagonach. Naprawdę. Jestem bardzo spokojną osobą, ale utknęły mi statuy w Hongkongu.
Jakie statuły?
A wiesz co, takie, można powiedzieć, wysadzane złotem i słyszałem właśnie, że pociąg z nimi się wykoleił, k***a.
Maciek, ty pajacu, co ty robisz?
Budował 2 dni. Ale myślę, powiem ci tak, wróćmy do tych kursów, pole e-learningu działają.
No, właśnie widzę.
Wypadł mi z tym wózkiem stąd, ty pajacu.
Posągi w sensie, aha, te posągi do kaplicy, tak? O to chodzi.
Tak, witraże chińskiego chodzi.
Aha. Niech pan powie, że pan ma dobre wieści dla mnie, bo...
Nie, nie mam dobrych wieści, zaraz uduszę twojego bratanka i go zastrzelę.
Nie, no co on znowu narobił?
Przebił mi gówniarz p***one opony!
Ja pierdzielę, ale to może ten gość, co z bronią wszedł.
A no i z bronią, patrz, patrz, jak wezmę go!
Nie!
Co się znowu dzieje?
No bije ci syna!
No chyba go.
Ej, spokój, spokój!
Chodź tu!
Impreza normalnie, muza gra. Ej! <laughs> Młody, co ty narobiłeś?
MMA!
Stop, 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 stop!
Zostaw go!
Alberto brać, Alberto brać! Przestań z tym łomem, no ja pierdzielę! Przestańcie się bić!
Zostaw go!
Krystian, wynoś się! Tak.
Szybciej z tą lodziarnią jebaną, ty szmulu jebany, halo! Kurwa, co ty robisz? Przepuść mnie naprawy, bo ci wyjebie, kurwa! Bo bokiem lecę.
Pan Alberto?
O, Franklin,
Pan Alberto?
chodź porozmawiamy.
Zjedźmy na bok! Co jest? Jak mnie zwyzywał, Alberto! Co pan tak przeklina?
A kurczę, bo Franklin, nie spodziewałem się, no bo blokujesz ruch jak taki... Ach.
No dobrze, spokojnie, no pod